Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Miał być niż genueński, miała być powódź, a tutaj jestem ja i Adam. Jesteśmy dzisiaj na kolejnym jeziorze, na tym samym, na którym byliśmy ostatnio, tylko po to, aby znów pobawić się ze szczupakami, bo jest deszcz, jest wiatr, są fale, no to musi być szczupak. Mamy nadzieję, że coś fajnego wyjedzie, a Was zapraszamy już do oglądania i zostawcie tylko subskrypcję, żeby nie pomijać kolejnych materiałów. No i co? Lecimy z tematem. O, znaczy, że będzie ładnie. Masz co robić. Masz co robić tutaj. On też, wiesz, próbuje uciec, nie? Ale silny skurczybyk. Ja już go mam. Czekaj, kamerę odkładam, poczekaj, spokojnie.
Po to dzisiaj przyjechałem.
<laughs> No, gruba rybka. Uhuhu. <laughs> Ładnie.
Że ma znaczenie grubość fluorokarbonu, bo czasami schodzimy tam poniżej, ale tak jak tutaj zobaczmy, cała, cała przynęta jest zachlana, cały i po prostu jeżeli fluorokarbon byłby no, cieńszy niż ten jest zero dziewięćdziesiąt i zobaczmy, i wytrzymał bez żadnego problemu przy takim szczupaku.
Cała przynęta, cały otus siedzi w środku. No dobra, wyciągamy go, mierzymy, oglądamy.
No dwie rybki
Właśnie dużo mi dało to, że zobaczyłem, na co uderzył tobie. Kolorek, no gdzieś coś zawsze podobnego i się udało.
to jest bardzo podobne, nie?
Tak.
Oni to chyba nawet chyba zrobili, żeby to podrobić, nie?
Znaczy nie wiem, co było pierwsze.
Co?
Nie wiem, co było pierwsze.
No tak głupi to już jest taka stara przynęta, nie?
No otóż tak samo.
Tak?
Mhm. To już jest ładnych parę lat ma to przynęta.
No już jest dzień.
Nie?
Tak.
Ładne ryby popadały. Czwarty szczupak.
Czwarty szczupak. Jeden okoń wyjście. Ładnego, ładnego okonia wyskoczył mi aż tutaj do samej łódki.
Teraz się taka okoniowa pogoda zmieni.
No, wiesz co, powiem ci, już bym wolał te szczupaki jednak połowić jeszcze, nie?
A mi to nie...
Ale potem te okonie ja bardzo chętnie. Ja nie lubię, nienawidzę łowić okoni u mnie. Ja nie mam dużych okoni, więc się łowi takie, wiesz, palcaki, nie? Takie o. <laughs> Ogon mi się splątał. Że ale wyskoczył tu z przodu, nie?
Co?
Tu z przodu wyskoczył, przed łódką.
No bo słuchaj, my to jak... My stoimy... Jest, jest.
Ryba?
Jest ładna ryba, no.
Znowu?
No.
Żartujesz chyba.
Nie no.
No nie no, stary, no trochę przesadzamy z tą częstotliwością. Daj połowić. <laughs> No i jest kolejna rybka. <laughs> Dzień ładny. Dzień naprawdę jest ładny.
I bum!
Mam go. <laughs>
Good. Co za dzień!
Dlatego mówię, daj połowić, chłopie. <laughs> Ty się opożeń, ja jeszcze zrobię jednego do kompletu szybko. Patrz, cały otus w pysku. Taki szczupaczek i cały otus w pysku. No niemożliwe.
Bam!
Jest.
Haha!
Pięknie. <laughs> Cały otus w pysku. Gdzieś tam dzisiaj te ogonki im pasują, nie? Ale jaja. Jak tyś to zmieścił do tego pyska, ty? No, tak cię nie muszę, muszę inaczej. Wkręciło mi się wszystko, wiesz? Słuchaj, bo to chwilę potrwa. Chodź tu. Tu był jeden, teraz drugi. Myk, myk. Ryba za rybą, ale no niestety chwilowo są dosyć małe. Szukamy czegoś większego. O. Zobacz.
No, pięknie.
To jest coś pięknego, nie?
No ale cały czas woda żyje. Salta ma. Nie, to... Sum hold the groom to nie jest, nie? Ale... On jest tak był dziwnie zapięty, wiesz?
Jupi, jupi, jupi.
O, patrz, jest zapięty tak jakoś. Dobrze jest, kurde.
Jest weekend! Jest weekend!
A czekaj, weź ją pokaż chociaż.
O!
<laughs> Dobra, i chlub do wody. Pyk i poszedł. Pod łódeczkę. Gratuluję. Bęk. I jeszcze ostatnie rzuty. Jeszcze ostatnie rzuty. Bo Twitche totalnie dzisiaj nie, nie siedziały. Jedyne co na co się działo, to na przynęty hybrydowe, czyli Otus i Adam też tu miał taką, taki odpowiednik jerka z takim ogonkiem. No i na to się dzisiaj, na to dzisiaj ryby wsiadały. Na nic innego praktycznie nic się nie dzieje. Gdzieś jeszcze tam jakieś gumeczki, gdzieś tam ten Twitch sporadyczną rybkę dał. A tak wszystko, wszystko na hybrydy. Ciekawie, bo ostatnio tylko na Twitche. I tak się przygotowałem, szczerze mówiąc, że będę tutaj znowu Twitchami łoił, a tu się okazuje, że słabo. Adam dzisiaj dziewięć szczupaków? dziewięć szczupaków.
Jest, jest my lord.
Tak jest. Ja trzy, cztery, cztery? Chyba cztery. Chyba cztery.
Teraz piąty.
Teraz był piąty, no. No liczymy wszystkie ryby, i wymiarowe, i niewymiarowe, z racji tego, żeby gdzieś tam ten wynik jakoś podciągnąć i wam się pochwalić. <laughs> Nie no, a tak serio, serio to Adam miał tutaj e, dzisiaj naprawdę bardzo ładną rybę. No ja miałem troszkę mniejsze, no ale tych ryb troszkę było.
Wiem. Wiem, wiem, ja tam coś tam przygotowałem do pani.
<laughs> Tyle co wyłączyłem kamerę i przydzwonił maluszek.
Yy, jutro mojego, dobra? No, bo coś tam już liczyłem
Maluszek, no ale jakby nie patrzeć, to już jest chyba z piętnasta ryba dzisiaj, która nam wchodzi.
że jutro by było
Już, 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 już.
No, fajnie, dzięki, pozdrawiam.
To już jest chyba z piętnasta ryba, która nam wsiada. O, ale go coś żarło. <gasps> Ale ma ranę, pa. No, to śmigaj. No, szczupaki, wy to już tak macie. Raz jecie wy, <laughs> raz jedzą was.
Ja tą gumeczkę coś tam pisło.
Jeszcze coś może wydłubię, no. No patrz, jak po złości teraz się rozdzwoniły nam te telefony. Adam. No i kończymy dzisiejszy dzień na nowej łodzi Adama. Bardzo fajny sprzęt. No było na czym pływać, było czym pogonić. Ale co najważniejsze, ryby nam dopisały. Adam, pożegnaj się, machnij chociaż.
Trzymajcie się, hej.
Na razie, do zobaczenia, cześć.